Witam wszystkich, tu Sawimi. Dzisiaj będzie film z World of Tanks Blitz. Jest event. Tutaj jakiś, że są jakieś tutaj bitwy <laughs> wampirów, nie wiem, zobaczymy, co to jest. Jakieś ciekawe umiejętności. No, ogólnie teraz trochę więcej gram na telefonie, bo telefon mam nowy, że można fajnie pograć w różne gry. Mm. No i też na komputerze, no lagi są internetu, no czasami gram, ale teraz głównie na telefonie, po prostu jakoś tak. Mm. No i dobra. No co my tu mamy? Wir pyłowy. O, czyli tutaj obraca jakoś przeciwnika, widzę. No ciekawe. Tutaj. Przeładowanie tutaj. Eee, że zostaje nam jeden życia zamiast strzału. Jakby śmiertelny, to jeszcze nam jeden życia zostaje. pięćdziesiąt szans i wyższe uszkodzenia można wylosować maksymalne. Prędkość i moc silnika. Tu do, do taranowania. Tutaj. Mm. Że stajemy się niewidzialni, jak jesteśmy daleko i że od razu nam się żarówka świeci, bo normalnie chyba po trzech sekundach. Plus dwadzieścia uszkodzeń. Tutaj przeładowanie pozwala zobaczyć. Standardowe to jakieś rzadkie. A, czyli tutaj to samo, tylko ulepszone chyba. Uuu, mocne. Tutaj jakieś nowe. Hmm. Uszkodzenia trzem przeciwnikom zadaje. Czyli takie jakby... Gdzieś to chyba kiedyś widziałem, tylko nie jestem pewien gdzie. Nie wiem, Warlord, coś takiego, czy to było. Że jakby im więcej przeciwników, tym się jakby... Chyba Calamity tak działało, czy tam coś takiego, takie uzbrojenie w War Robots, czy coś. Że coś taka nazwa, że tam ile więcej przeciwników, tym jakby to się e, zwiększają obrażenia jakoś. O.
A, tu jeszcze inaczej. No dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Dwa pociski jednym strzałem. Hmm. Dobra. No. Ciekawe <laughs> rzeczy są. Na razie mam tą standardową, dobra, zobaczymy. Czyli tutaj nam to się wyświetla przy materiałach eksploatacyjnych.
Do roboty.
O! Szybki tok. <laughs> czterdzieści na godzinę. Hmm, rozwodnie. A to może taki grupowy bonus jest. Fajnie. Często. No tu, tu jeszcze po lewej stronie ekranu jakieś serduszko nam wisi. O, te czołgi bardzo lubią strzelać w togi, nie? To co, lepiej się?
To musiał poczuć.
O. O, hehehe. Zastosowałem.
Trafienie krytyczne.
Mnie też chyba ktoś obrócił. Chyba, że to był lag jakiś, nie wiem. No ale fajnie. Zmyłka taka. Mnie też chyba w tym samym czasie, co ja K W dwa obróciłem,
Jeszcze raz i buzię w piach.
to on też chyba ktoś mnie obrócił, chyba że laga dostałem. Tego obrócimy. <laughs>
To musiał poczuć.
No tu strzela do mnie kogoś. Hmm.
W dziesiątkę.
Aj, fajnie skupione było. Tu jeszcze ktoś jest. No. Ja to mam szczęście, że stoję tak w szczerym polu i w sumie to przyjąłem tylko jeden strzał.
A co to jest siedemnaście piętnaście?
Tym go nie pokonamy. Kierowca dostał.
No tak, muszę się wycofać.
Jest nasz!
Ty. Co ten Kubek tak? A, to umiejętność dostał.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Czołg wroga wyeliminowany. Dostał!
Ja chyba sobie... Ja chyba to są jakieś odrodzenia. Coś takiego chyba widzę. Tak, mamy trzy życia.
Już po nas.
Mhm. A spróbujemy ten piorun łańcuchowy. Chociaż nie, on za drogi jest. No nie, możemy w sumie spróbować tego. Hmm. O, tu jest na środku, widzę. To jest taka jakby pasywna umiejętność? Nic nie aktywuje. Hmm, no to wygląda. Jestem właśnie ciekawy, jak to działa. Reszta bonusów też, faj-, też fajna, ale właśnie nie wiadomo, jak to działa. Tego akurat jestem ciekawy.
Ten już do nikogo nie strzeli.
Jakby poszedł jakiś piorun.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Więcej ich wchodzę. O! A ten też coś. Ty! Co to jest?
Urwaliśmy. Z wozu.
Co on za tyle strzelał? Hmm. Dobra. Ale to było ciekawe. A, pioruna dalej mamy. Hmm, tu może on ma już kilka umiejętności, jakby wziął ten buildek. Ten strzelał za tyle.
To musiał poczuć.
O, piorun działa.
Tym go nie pokonamy.
O, ja myślałem, że to taranowanie się nie przyda, a się staranowało mnie. Ten su. Chyba. Czy to się steleportował, czy jak? Co to za cheaty jakie? <laughs> Takich umiejętności tam nie widziałem.
Muszę się przyjrzeć jeszcze temu.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A tam jest ten bulldog.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica zerwana, stoimy! Jest nasz.
Może się uda go skończyć? No nie wiem. Aj. Hmm. On może wziął to na niewidzialność, chociaż nie wiem. Ten ile ma bonusów? O. Ojej. Garnek. Chociaż jeden strzał, żeby oddać.
Do licha. Oberwaliśmy.
No niestety.
Z wozu.
Mam chyba jeszcze jedno życie, czy nie? No niestety nie. No ale fajne. Fajny tryb, ciekawy. Takie umiejętności różne. Nie mam jeszcze tekstur H D, muszę pobrać. Jeszcze raz. Bo żeby to też nie był za długi ten film. Hmm. Hmm. No ciekawe, co miał ten bulldog. Że on tyle uszkodzeń zadawał. Może miał jakąś kombinację dziwną, ale właśnie nie wiem. Pewnie tamto, co nazwałem teleportacją, to było pewnie... Pewnie to było. Tak, to było to na pewno. No dobra, no pogramy jeszcze w to. Dzień kota. Hmm. Może czymś szybszym? No dobra. Ale też, żeby to nie trwało jakoś długo, to... No to dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.